Są takie momenty w życiu, kiedy wszystko zdaje się rozpadać. Plany zawodzą, drzwi się zamykają, ludzie, których kochamy, odchodzą, a w sercu pojawia się głębokie poczucie opuszczenia i zagubienia. Czujemy się wtedy, jakbyśmy szli przez ciemną dolinę bez światła, bez kierunku, bez nadziei. W tym chaosie naturalnie zadajemy sobie pytania, gdzie jest Bóg, dlaczego mnie to spotyka, czy On mnie opuścił? Właśnie w takich chwilach dusza woła o znak, o słowo, które przywróci sens, o schronienie, w którym można odpocząć od bólu. I to właśnie wtedy, gdy wszystko wydaje się stracone, gdy nie widzimy wyjścia, Psalm 27 staje się jak jasna obietnica, która rozświetla najgłębszą ciemność. Ten psalm to nie tylko starożytna poezja, to wieczne przesłanie pocieszenia, siły i wiary skierowane do każdego, kto kiedykolwiek czuł, że świat wali mu się na głowę. Zanim przejdziemy krok po kroku do analizy każdego wersetu tej duchowej perły, warto uznać, że ból i rozpacz nie są oznaką słabości, są punktem wyjścia, z którego Boże światło może zabłysnąć najmocniej. Bo tak, nawet gdy wszystko się rozpada, Bóg wciąż jest z tobą. I to właśnie te obietnice odkryjemy razem w tej refleksji, krok po kroku. Po uznaniu bólu i poczucia straty w pierwszym kroku, Psalm 27 zaprasza nas do głębokiego zaufania Bogu. Nie powierzchownego, ale takiego, które rodzi się w duszy, gdy nie mamy już nikogo i niczego, na czym moglibyśmy się oprzeć, poza Panem. Psalmista mówi wyraźnie: Pan jest moim światłem i moim zbawieniem, kogóż się więc bać będę? Tutaj odsłania się przemieniająca moc wiary. Bóg nie jest dalekim bytem czy abstrakcyjną postacią, ale namacalnym schronieniem pośród burzy. W tym momencie refleksji musimy zrozumieć, że zaufanie Bogu to jak budowanie solidnego schronienia na niestabilnym gruncie. Nie oznacza to, że ból znika lub problemy rozwiązują się magicznie, lecz że mimo wszystko istnieje niewidzialna siła, która podtrzymuje nasze serce. Tą siłą jest pewność, że Bóg jest obecny, że Jego światło rozświetla naszą ciemność i że Jego zbawienie jest na wyciągnięcie ręki, nawet gdy nie widzimy Go naszymi ludzkimi oczami. To duchowe schronienie nie tylko nas chroni, ale również daje odwagę, by stawić czoła strachowi, niepewności i samotności.
Bo gdy zaufamy Bogu jako naszemu tarczowi, żadna burza nie zniszczy naszej nadziei. I właśnie tę nadzieję będziemy dalej zgłębiać w kolejnych punktach, pokazując, jak psalm prowadzi wierzącego od lęku do pełnego bezpieczeństwa. Po uznaniu głębokiego zaufania Bogu jako schronieniu, Psalm 27 ukazuje nam również istotne znaczenie stałej modlitwy w trudnych czasach. Nie chodzi o okazjonalną czy powierzchowną modlitwę, lecz o codzienną, intymną i szczerą rozmowę z Panem, nawet gdy nie widzimy natychmiastowych odpowiedzi. Psalmista uczy nas, że utrzymywanie dialogu z Bogiem jest aktem wiary, który wzmacnia duszę i rozjaśnia drogę pośród ciemności. Stała modlitwa to narzędzie, które łączy nas z niewidzialnym schronieniem, tym bezpiecznym miejscem, gdzie Bóg nas słyszy i prowadzi. To właśnie podczas modlitwy możemy wyrazić nasz strach, smutek i wątpliwości, ale także otrzymać pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ta codzienna praktyka przypomina nam, że choć okoliczności mogą być trudne, a droga niepewna, nigdy nie jesteśmy sami. Bóg jest obecny, słucha i odpowiada nie zawsze tak, jak oczekujemy, ale zawsze tym, czego naprawdę potrzebujemy. W ten sposób stała modlitwa to nie tylko prośba, lecz całkowite oddanie siebie i uznanie, że nasza siła pochodzi od Najwyższego. Ta intymna więź z Bogiem stanie się podporą, która pozwoli nam iść naprzód z nadzieją, stawiając czoła każdej próbie z odwagą. W kolejnych tematach zobaczymy, jak modlitwa ta przemienia nas od środka i przygotowuje do życia obietnicą Bożą w każdej bitwie. Po zrozumieniu znaczenia stałej modlitwy, Psalm 27 ukazuje, że Boża ochrona objawia się nie tylko w widocznych bitwach, ale także w tych niewidzialnych wojnach, które toczymy w sercu i umyśle. Często nasze najintensywniejsze zmagania to nie walki z zewnętrznymi wrogami, lecz z lękiem, niepewnością, niepokojem i wątpliwościami, które nas paraliżują i sprawiają, że czujemy się bezbronni. Psalmista zapewnia nas, że Bóg jest naszym cichym strażnikiem, który czuwa nad nami w każdej chwili, nawet gdy nie dostrzegamy Jego obecności. Ta boska ochrona to niewidzialna tarcza, która nas osłania i wzmacnia, bezpieczne schronienie, do którego możemy się zwrócić, gdy wszystko wydaje się stracone. Bóg walczy za nas w tych wewnętrznych przestrzeniach, gdzie często czujemy się samotni, pokonani lub wyczerpani. Zrozumienie tej ochrony napełnia nas pokojem i odwagą, by iść naprzód, wiedząc, że nie idziemy sami w naszych próbach.
Uczy nas ufać nie tylko temu, co widzimy, ale także temu, co Bóg czyni w ukryciu, troszcząc się o każdy szczegół naszego życia. Ta głęboka świadomość jest podstawą, by podtrzymywać żywą nadzieję, karmioną pewnością, że Pan nie opuszcza swoich dzieci ani w świetle, ani w ciemności. Ten temat przygotowuje grunt do zrozumienia w kolejnych punktach, jak ta boska ochrona popycha nas do życia z pewnością, nadzieją i niezachwianą wiarą, nawet gdy okoliczności są trudne. Kontynuując pewność boskiej ochrony w naszych widocznych i niewidzialnych bitwach, Psalm 27 mówi o Bogu jako naszym świetle i zbawieniu. Pośród ciemności przeciwności, gdy strach próbuje zawładnąć naszym sercem, to boskie światło staje się latarnią, która nas prowadzi i daje jasność, byśmy nie zgubili drogi. Światło Boga to nie tylko metafora, lecz duchowa rzeczywistość, która rozprasza nasze wątpliwości, rozwiewając cienie lęku i niepewności. To siła, która popycha nas do stawiania kolejnych kroków z odwagą, nawet gdy droga wydaje się ciemna i niebezpieczna. To światło wzmacnia nas wewnętrznie i daje pewność, że choć przeżywamy trudne chwile, nie chodzimy w ciemności. Ta boska latarnia pomaga nam również rozróżnić to, co przemija, od tego, co jest wieczne, zachęcając do skupienia wzroku na obietnicach i nadziei pochodzących od Boga. Przypomina, że prawdziwe zwycięstwo nie polega na usunięciu wszystkich trudności, lecz na zachowaniu wiary i zaufania do tego, który nigdy nie zawodzi. Ten temat łączy się z kolejnym, ponieważ to światło, które nas prowadzi, jest także tym, które odnawia naszą nadzieję i wzmacnia zaufanie do mocy i wierności Boga, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Podążając ścieżką oświetloną przez światło Boga pośród przeciwności, Psalm 27 zaprasza nas do ciągłego odnawiania naszej nadziei, ponieważ to ona podtrzymuje duszę, gdy zewnętrzne okoliczności zdają się rozpadać. Nadzieja staje się mocną kotwicą, która zapobiega zatonięciu w zniechęceniu i rozpaczy. To odnawianie nie jest chwilowym aktem, lecz codziennym procesem wzmacniającym ducha i przygotowującym nas do przetrwania najgwałtowniejszych burz. Gdy wszystko wydaje się stracone, nadzieja karmiona wiarą w Bożą obietnicę popycha nas do dalszej drogi, napełnia spokojem i łączy z wewnętrznym pokojem, który przewyższa wszelkie ludzkie pojmowanie. Odnawiana nadzieja pozwala stawiać czoła niepewności z odwagą, ponieważ wiemy, że Bóg jest wierny, a Jego obietnice się spełniają.
Ta prawda podtrzymuje nas tu i teraz oraz daje pewność na przyszłość, nawet gdy próby wydają się nie mieć końca. Ten temat łączy się bezpośrednio z następnym, gdyż ta nadzieja jest także siłą wzmacniającą naszą ufność, aby pozostać niezachwianymi i nie cofać się, nawet w środku duchowej i emocjonalnej walki. Po odnowieniu nadziei w duszy nadchodzi czas, by stawić czoła lękom, które próbują nas sparaliżować pośród walki. Psalm 27 uczy nas, że prawdziwa odwaga to nie brak strachu, lecz zdecydowana wiara w Boga ponad wszelkie obawy. Ta odwaga rodzi się właśnie z odnowionej wiary, którą budowaliśmy w poprzednich krokach. Kiedy idziemy z pewnością, że Bóg jest naszym światłem i zbawieniem, strach traci swoją moc. Ta głęboka ufność podtrzymuje nas, by spojrzeć w oczy trudnościom, nie cofając się i nie wątpiąc. Duchowa odwaga to niewidzialna tarcza, która chroni nas i popycha do przodu, nawet gdy ciemność zdaje się nas otaczać. Ta odwaga żywi się przekonaniem, że nie jesteśmy sami, że Pan jest z nami w każdej walce, prowadząc i chroniąc nas. Odwaga jest też siłą, która pozwala nam pozostać niewzruszonymi, gdy wrogowie, zewnętrzni lub wewnętrzni, próbują nas osłabić. Ta odwaga łączy się bezpośrednio z następnym punktem, ponieważ stanowi fundament, by pozostać mocnym pośród burzy, z wiarą, która nie pęka ani się nie chwieje. Po wykształceniu odwagi w wierze, Psalm 27 przypomina nam o niezwykle ważnej roli modlitwy jako bezpiecznego schronienia i stałego źródła siły pośród najtrudniejszych zmagań. Modlitwa to nie tylko błaganie, lecz intymny dialog z Bogiem, który napełnia nas pokojem, spokojem i duchową mocą, by oprzeć się wszelkim atakom. Gdy wszystko wydaje się stracone, a cienie zaciemniają nas najbardziej, modlitwa staje się naszą ochronną tarczą i najpotężniejszą bronią. W intymności serca więź z Bogiem odnawia naszą nadzieję i daje jasność, by rozeznać właściwą drogę. Ten akt wiary, który powinien być stały i szczery, wzmacnia ducha i karmi przekonanie, że nie jesteśmy sami. Ponadto łączy nas z boską obietnicą ochrony i zwycięstwa, przypominając, że w obecności Pana znajdziemy bezpieczeństwo i odpoczynek. Tak więc modlitwa jest podporą, która pozwala nam iść naprzód bez poddawania się, integrując wszystko, co przeżyliśmy w poprzednich punktach: światło, zaufanie, odwagę i boską obecność.
Jest mostem łączącym naszą ludzką słabość z nieskończoną mocą Boga. Po umocnieniu naszej modlitwy jako schronienia i siły, Psalm 27 zaprasza nas do przyjęcia cnoty cierpliwości, zwłaszcza gdy przeżywamy chwilę oczekiwania. Czekanie może być bolesne i pełne niepewności, ale cierpliwość rodzi się z pełnego zaufania do doskonałego Bożego czasu. Nie zawsze otrzymujemy natychmiastowe odpowiedzi, a walki mogą trwać dłużej, niż się spodziewamy. Jednak psalmista zachęca nas, byśmy zachowali spokój i niezachwianą wiarę, wiedząc, że Bóg działa we właściwym czasie, gdy nasza dusza jest gotowa przyjąć Jego błogosławieństwa. Ta cierpliwość nie oznacza bierności, lecz aktywne oczekiwanie pełne nadziei i oddania. To głęboka nauka, by się nie zniechęcać, nie poddawać strachowi czy lękowi, lecz trwać mocno w wierze, z przekonaniem, że Bóg jest obecny w każdej chwili, nawet gdy nie widzimy światła na końcu tunelu. Zaufanie do Bożego czasu łączy się bezpośrednio z siłą, którą otrzymujemy w modlitwie i odwagą, którą wyhodowaliśmy, ponieważ umiejętność czekania jest aktem wiary, który wzmacnia duszę i przygotowuje nas na zwycięstwo, które już nadchodzi. Po nauce cierpliwości w oczekiwaniu na Boży czas. Psalm 27 przypomina nam o niezrównanej wartości poszukiwania obecności Boga jako światła, które rozświetla naszą najgłębszą ciemność. W środku prób i walk, gdy wszystko wydaje się stracone, a strach nas ogarnia, to właśnie światło Boga prowadzi nas i daje jasność. To światło nie jest tylko poetycką metaforą, lecz duchową rzeczywistością, która przemienia nasze spojrzenie, nadzieję i ducha. Poszukiwanie Boga to otwarcie serca, aby On oświecił nasze myśli, nasze ścieżki i dał siłę do dalszej drogi, bez względu na to, jak trudna by nie była. Psalmista zachęca nas, byśmy nie chowali się w rozpaczy ani w ciemnościach naszych wątpliwości, lecz aktywnie szukali obecności Bożej, która jest latarnią i przewodnikiem pośród burzy. To światło chroni nas, wzmacnia i pokazuje, że nigdy nie jesteśmy sami. Światło Boga to pochodnia, która zapala się w naszym wnętrzu, gdy modlimy się z wiarą, ufając w Jego obietnicę ochrony i zbawienia.
W ten sposób nasza ufność odnawia się i możemy iść z odwagą, wiedząc, że On jest naszym tarczą i Zbawicielem w każdej bitwie. W najciemniejszych momentach, gdy lęk próbuje nas sparaliżować, a przeciwności wydają się nie do pokonania, Psalm 27 uczy nas, że wiara w Boga jest tarczą, która wzmacnia nasze serce i daje odwagę, by iść dalej. Ta wiara to nie tylko bierne przekonanie, lecz żywa siła, która odnawia się każdego dnia przez modlitwę, zaufanie i świadomość, że Bóg jest z nami na każdym kroku. Serce wzmocnione wiarą uczy się nie poddawać wobec wątpliwości i strachów, lecz patrzeć przed siebie z nadzieją i determinacją. Zaufanie do miłości i Bożej ochrony tworzy wewnętrzny pokój, który przewyższa każdą zewnętrzną burzę, a to właśnie ten pokój pozwala nam stawić czoła wyzwaniom z spokojem. Ta wewnętrzna siła nie oznacza, że trudności znikają, lecz że choć istnieją, moc Boga podtrzymuje nas i popycha do walki z odwagą. Psalm przypomina nam: Pan jest moim światłem i zbawieniem, kogóż mam się lękać? Co przemienia lęk w zaufanie, a zniechęcenie w nadzieję. W ten sposób wiara staje się bezpiecznym schronieniem, gdzie nasze serce się naprawia, wzmacnia i napełnia energią potrzebną do pokonania wszelkich przeszkód. Ta aktywna wiara łączy nas bezpośrednio z Bożą obietnicą, że nigdy nas nie opuści, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Po przejściu ścieżki wiary, schronienia, zaufania, ochrony i siły, które Bóg nam oferuje, Psalm 27 prowadzi nas do ostatecznej obietnicy duchowego zwycięstwa. Choć bitwa wydaje się niekończąca, a próby narastają, pewność, że Bóg jest przy nas, daje odnowioną nadzieję, by iść dalej. To zwycięstwo nie mierzy się tylko widocznymi triumfami czy brakiem problemów, lecz wewnętrzną przemianą, która zachodzi, gdy decydujemy się zaufać Panu jako naszemu światłu i zbawieniu. To odnowa duszy, głęboki pokój zastępujący strach oraz spokojna radość wynikająca ze świadomości, że żadna ciemność nie może zgasić boskiego światła w nas. Na końcu tej walki, choć blizny mogą pozostać, nadzieja jest naszą flagą, a wiara w Bożą obietnicę popycha nas do życia z odważnym i pełnym zaufania sercem.
To zakończenie zaprasza do świętowania Bożej wierności, dzielenia się świadectwem i inspirowania innych do szukania w Nim siły w trudnych czasach. Tak kończymy tę podróż, która zaczyna się w rozpaczy, a kończy pewnością ochrony i bezwarunkowej miłości Boga, przesłanie, które przemienia życie i odnawia ducha, jak uczy nas potężny Psalm 27.